Znajdujemy się pod budynkiem Powiatowego Zespołu Szkół w Łopusznie, w którym odbywają się warsztaty medialne Zrozumieć Media. Zapraszamy!
Najbardziej w warsztatach podoba mi się to, że angażujemy tutaj naszych uczniów z naszej szkoły.
Możliwość interakcji prawie stuprocentową, mogliśmy dotknąć sprzętu, mogliśmy brać udział, odgrywać różne sceny i dowiedzieć się wiele na temat tego, co się dzieje za tą drugą stroną obiektywu.
W warsztatach najbardziej podobała mi się integracja z uczniami i wybory na prezydenta oraz pokazanie, że w mediach społecznościowych nie wszystko jest takie idealne.
W warsztatach najbardziej podobało mi się green screen, że teraz jest taka technologia. Tak, green screen mi się najbardziej podobał.
Najbardziej spodobał mi się występ, gdzie dziewczyna z naszej szkoły pokazywała to, jak być pogodynką. Wydaje mi się, że było to najfajniejsze zadanie dzisiejszego dnia.
Najbardziej w warsztatach podobała mi się na pewno możliwość zobaczenia, jak wszystko to działa od takiej strony zewnętrznej, bo miałem możliwość spędzenia czasu z panem Waldemarem w busie, który obsługuje całą produkcję. To dało mi na pewno możliwość nauki na pewno jakiejś, ale bardzo zapadł mi w pamięć spot prezydencki, który był fajnym pokazaniem, jak działa, jak wszystko działa, jak to pojęcie populizmu ukazuje się w dzisiejszych czasach.
Najbardziej mi się podobało dzisiaj chyba wszystko ze screen, z tym zielonym takim całym.
Warsztaty same w sobie wniosły bardzo dużo do wychowania młodzieży. Sama jako matka dwóch nastolatków również zwracam bardzo dużą uwagę do spędzania ich czasu w mediach społecznościowych. Młodzież w dużej mierze rozumie, że świat to nie tylko sieć, ale również życie. I bycie offline jest bardzo ważne.
Media są tak wszeogarniające nasze życie, a my chcemy być aktywnymi odbiorcami i czasami też musimy być krytycznymi odbiorcami informacji, dlatego takie warsztaty, które przybliżają sposób, przekaz informacji, są przydatne w codziennym naszym życiu.